Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego wrzesień 2025 roku może stać się przełomowym momentem dla setek tysięcy polskich emerytów? Dlaczego od 10 września seniorzy w całym kraju poczują realną ulgę w swoich portfelach, a ich życie może stać się łatwiejsze i bardziej komfortowe? To nie jest zwykła wiadomość, to historyczna decyzja podpisana przez prezydenta Karola Nawrockiego, która otwiera drzwi do sprawiedliwości finansowej i realnej poprawy życia seniorów. Nazywam się Kowalski i w tym materiale szczegółowo wyjaśnię, jak nowa ustawa wpłynie na wasze finanse, jakie korzyści przyniesie i dlaczego jest to szansa, której absolutnie nie można przegapić. Uwaga! Aby w pełni zrozumieć, jak ta reforma zmieni wasze życie, musicie obejrzeć ten materiał od początku do końca. Jeśli przewinięcie lub zatrzymacie się w połowie, możecie przegapić kluczowe szczegóły, które mogą zadecydować o waszej finansowej przyszłości. Subskrybujcie nasz kanał i zostawcie łapkę w górę, aby być na bieżąco z każdą zmianą dotyczącą emerytur i nie przegapić żadnej ważnej informacji. Dlaczego ta ustawa to prawdziwy przełom dla seniorów? Przez wiele lat temat emerytur w Polsce budził ogromne emocje, frustrację i poczucie niesprawiedliwości. Tysiące seniorów zadawało sobie pytanie, dlaczego moja emerytura jest niższa, mimo że pracowałem przez całe życie równie ciężko jak inni? Dlaczego system mnie karze za wybór konkretnego miesiąca na emeryturę? Niesprawiedliwe przepisy, szczególnie dotyczące emerytur przyznawanych w czerwcu, sprawiały, że wielu emerytów otrzymywało zaniżone świadczenia, czasem o kilkaset złotych miesięcznie. To nie tylko liczby na papierze, ale realne straty, które wpływały na codzienne życie, możliwość opłacenia rachunków, zakupu leków czy po prostu spokojnego życia na emeryturze. Prezydent Karol Nawrocki, podpisując nową ustawę, otworzył drogę do naprawy tych krzywd. Od 10 września 2025 roku ruszają przygotowania do wdrożenia nowych zasad, które pozwolą Zakładowi Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, przeliczyć emerytury w sposób bardziej sprawiedliwy i zgodny z oczekiwaniami seniorów. Mówimy tutaj o realnych pieniądzach, które mogą znacząco poprawić jakość życia. W niektórych przypadkach wyrównania mogą sięgnąć nawet kilkuset złotych miesięcznie. Wyobraźcie sobie, co taka dodatkowa kwota może dla Was oznaczać: opłacenie rachunków za prąd i gaz bez stresu, zakup potrzebnych leków bez konieczności rezygnacji z innych wydatków, a może nawet drobna przyjemność, jak kawa z przyjaciółmi, wyjście do kina czy prezent dla wnuków. To nie są symboliczne grosze, to realna ulga w domowym budżecie, która pozwoli Wam żyć godniej i spokojniej. Co więcej, ustawa wprowadza możliwość wyrównań wstecznych, co jest prawdziwą rewolucją. Jeśli przez lata otrzymywaliście zaniżone świadczenia emerytalne, teraz macie szansę odzyskać należne Wam pieniądze.
To oznacza, że nawet jeśli przeszliście na emeryturę wiele lat temu, możecie otrzymać zwrot za poprzednie lata, co w niektórych przypadkach może oznaczać tysiące złotych dodatkowo na waszym koncie. To szansa na naprawę krzywd, które przez lata wpływały na wasze finanse i poczucie sprawiedliwości. Co sądzicie o takiej szansie dla seniorów? Czy uważacie, że to krok w dobrą stronę dla polskich emerytów? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzu poniżej i kliknijcie w przycisk subskrypcji, aby być na bieżąco z każdym szczegółem tej reformy. Kogo dokładnie dotyczy ta ustawa? Nowa ustawa, podpisana przez prezydenta Karola Nawrockiego, jest skierowana przede wszystkim do osób, które przeszły na emeryturę w czerwcu w latach 2009-2019. Dlaczego akurat te osoby? W tamtym okresie przepisy dotyczące obliczania emerytur działały na ich niekorzyść. Brak kwartalnej waloryzacji składek i uwzględnianie jedynie waloryzacji rocznej powodowały, że emerytury wyliczane w czerwcu były znacznie niższe, czasem nawet o kilkaset złotych miesięcznie, tylko z powodu wyboru tego konkretnego miesiąca. Nie miało znaczenia, jak długo pracowaliście, jakie składki odprowadzaliście, ani ile wysiłku włożyliście w swoją karierę zawodową, system działał przeciwko wam. Problem emerytur czerwcowych był od lat przedmiotem gorących dyskusji. Organizacje społeczne, media, a nawet Trybunał Konstytucyjny wielokrotnie zwracali uwagę na tę niesprawiedliwość. Seniorzy pisali skargi, zgłaszali swoje niezadowolenie, czuli się oszukani przez system, który zamiast ich wspierać, stawiał ich w trudniejszej sytuacji finansowej. Wielu z was mogło myśleć, dlaczego ja muszę tracić, skoro pracowałem tak samo ciężko jak inni? Teraz, dzięki nowej ustawie, te krzywdy mogą zostać naprawione. Zmiany dotyczą nie tylko przyszłych emerytów, ale także tych, którzy już od dawna są na emeryturze i przez lata otrzymywali zaniżone świadczenia. Jeśli przeszliście na emeryturę w czerwcu 2015 roku i przez ostatnią dekadę dostawaliście mniej, niż wam się należało, teraz macie szansę na wyrównanie tych strat. To ogromna nadzieja dla tysięcy seniorów, którzy przez lata czuli się pominięci przez system. W praktyce oznacza to, że setki tysięcy osób w całej Polsce mogą zobaczyć realne pieniądze na swoich kontach, pieniądze, które pozwolą im żyć spokojniej i bardziej komfortowo. Czy cieszycie się na myśl o możliwości odzyskania należnych wam pieniędzy? A może macie pytania dotyczące tego, kto dokładnie kwalifikuje się do wyrównań? Podzielcie się swoimi odczuciami w komentarzu i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić żadnych szczegółów tej reformy. Jak będzie wyglądać proces przeliczania emerytur? Od 10 września 2025 roku ZUS rozpocznie przygotowania do wdrożenia nowych zasad obliczania emerytur. To symboliczny moment, który otwiera nowy rozdział w polityce senioralnej w Polsce. Kluczowym etapem będzie 1 stycznia 2026 roku, kiedy emerytury zaczną być wypłacane w nowych, przeliczonych kwotach. Co bardzo ważne, nawet jeśli decyzja o przeliczeniu waszej emerytury zostanie wydana później, np. w lutym, marcu czy nawet później w 2026 roku, wyrównanie będzie naliczane od początku roku. To zabezpieczenie daje pewność, że nikt nie straci należnych pieniędzy, niezależnie od tempa pracy urzędników.
W większości przypadków seniorzy nie będą musieli podejmować żadnych działań, ZUS przeliczy emerytury automatycznie, bez konieczności składania wniosków czy chodzenia po urzędach. To ogromne ułatwienie, szczególnie dla osób starszych, które często obawiają się skomplikowanej biurokracji, wypełniania formularzy czy długich kolejek w urzędach. Nowe przepisy zostały zaprojektowane tak, aby proces był prosty, przejrzysty i przyjazny dla seniorów. ZUS zapewnia, że większość przeliczeń odbędzie się z urzędu, co oznacza, że pieniądze trafią na wasze konta bez zbędnych formalności. Jednak w niektórych przypadkach, np. gdy dane w systemie ZUS są niekompletne, nieaktualne lub pojawią się jakiekolwiek niejasności, może być konieczne złożenie dodatkowego wniosku. Dlatego warto być czujnym i regularnie sprawdzać swoje konto na platformie PUE ZUS, gdzie będą pojawiać się aktualne informacje o przeliczeniach, decyzjach i wypłatach. Jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości, nie bójcie się pytać, w dalszej części materiału wyjaśnię, gdzie szukać pomocy i jak skutecznie dochodzić swoich praw. Czy cieszycie się na myśl o wyższych emeryturach bez konieczności załatwiania skomplikowanych formalności? A może macie obawy, że coś może pójść nie tak? Podzielcie się swoimi odczuciami w komentarzu i kliknijcie w przycisk subskrypcji, aby być na bieżąco z każdym etapem tej reformy. Dlaczego zmiany wprowadzono dopiero teraz? Kwestia emerytur czerwcowych od lat była jednym z najbardziej palących problemów w polskim systemie emerytalnym. Seniorzy, którzy przechodzili na emeryturę w czerwcu, tracili na niesprawiedliwych przepisach, które powodowały, że ich świadczenia były niższe czasem o setki złotych miesięcznie, tylko z powodu wyboru tego konkretnego miesiąca. To absurdalne, że data przejścia na emeryturę miała tak ogromny wpływ na wysokość świadczenia, niezależnie od lat pracy czy wysokości odprowadzanych składek. Organizacje społeczne, media, a także sami emeryci przez lata apelowali o zmianę tych zasad. Skargi, petycje i interwencje w mediach nie przynosiły jednak efektów, kolejne rządy odkładały rozwiązanie problemu na później, a seniorzy czuli się pominięci i ignorowani. Trybunał Konstytucyjny również zwracał uwagę na niesprawiedliwość tych przepisów. Ale dopiero teraz, dzięki odwadze i determinacji prezydenta Karola Nawrockiego, udało się wprowadzić realną zmianę. Podpisanie ustawy to nie tylko formalność, to sygnał, że głos seniorów został wreszcie usłyszany. To dowód na to, że konsekwencja, nacisk społeczny i determinacja mogą przynosić efekty, nawet jeśli trzeba na nie czekać wiele lat. Nowa ustawa to krok w stronę sprawiedliwości, który pokazuje, że państwo chce zadbać o swoich seniorów i poprawić ich sytuację finansową. To także ważny sygnał polityczny, władze zaczynają traktować potrzeby seniorów priorytetowo, co daje nadzieję na dalsze zmiany w polityce senioralnej. Ta decyzja ma ogromne znaczenie dla codziennego życia emerytów. Wyższe emerytury oznaczają większe bezpieczeństwo finansowe, możliwość zadbania o zdrowie, opłacenia rachunków czy realizacji drobnych marzeń, takich jak wakacje, pomoc rodzinie czy po prostu spokojny sen bez zmartwień o finanse. W obliczu rosnących kosztów życia, od rachunków za prąd i gaz po ceny leków i podstawowych produktów spożywczych, każda dodatkowa złotówka ma znaczenie i może decydować o komforcie życia. Co sądzicie o tym, że politycy w końcu zajęli się tym problemem?
Czy wierzycie, że nowe przepisy realnie poprawią życie seniorów? A może macie obawy, że zmiany mogą nie być tak skuteczne, jak się wydaje? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzu i dołączcie do naszej społeczności, klikając w przycisk subskrypcji. Jak przygotować się do zmian i czego się spodziewać? W kolejnych częściach tego materiału opowiem Wam szczegółowo, jak dokładnie ZUS będzie przeliczał świadczenia, jakie mechanizmy zostaną zastosowane, aby proces był szybki i sprawny oraz jak seniorzy będą informowani o zmianach. Wyjaśnię również, co zrobić, jeśli okaże się, że nie otrzymaliście wyrównania, mimo że powinniście być objęci nową ustawą. Podpowiem, gdzie szukać pomocy, jak skutecznie dochodzić swoich praw i jak upewnić się, że otrzymacie należne Wam pieniądze. Nie przegapcie tych informacji. Obejrzyjcie materiał do końca, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z każdą zmianą w przepisach emerytalnych. ZUS zapowiada, że harmonogram wypłat ruszy pełną parą od stycznia 2026 roku, ale już 10 września 2025 roku to symboliczny moment rozpoczęcia tej reformy. To właśnie wtedy prezydent Karol Nawrocki podpisał ustawę, która otwiera nowy rozdział w polityce senioralnej w Polsce. ZUS intensywnie przygotowuje swoje systemy informatyczne, aby przeprowadzić masowe przeliczenia emerytur w sposób płynny i bez zbędnej biurokracji. Cały proces dotyczy setek tysięcy osób, ale instytucja zapewnia, że wszystko przebiegnie automatycznie, a seniorzy nie będą musieli martwić się o skomplikowane procedury czy konieczność składania dokumentów. Jeśli przechodziliście na emeryturę w czerwcu w latach 2009-2019, możecie być spokojni, należne Wam pieniądze wkrótce trafią na Wasze konta, a wyrównania obejmą wszystkie miesiące od początku 2026 roku aż do momentu wydania decyzji. To ogromna szansa na poprawę Waszej sytuacji finansowej, zyskanie większego poczucia bezpieczeństwa i możliwość godnego życia na emeryturze. Aby upewnić się, że nie przegapicie żadnych ważnych informacji, regularnie sprawdzajcie komunikaty ZUS oraz swoje konto na platformie PUE ZUS. Jeśli macie jakiekolwiek pytania lub wątpliwości, skontaktujcie się z infolinią ZUS lub odwiedźcie najbliższy oddział, pracownicy pomogą Wam wyjaśnić wszelkie niejasności. W przypadku problemów z przeliczeniem emerytury warto także skonsultować się z prawnikiem lub organizacją wspierającą seniorów, aby upewnić się, że Wasze prawa są respektowane. Co myślicie o tej reformie? Jakie są Wasze oczekiwania wobec nowych przepisów? Czy wierzycie, że zmiany realnie poprawią życie seniorów, czy może macie obawy, że coś może pójść nie tak? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzu i dołączcie do naszej społeczności, klikając w przycisk subskrypcji. Dlaczego warto być na bieżąco? Zmiany w przepisach emerytalnych to temat, który dotyczy nie tylko seniorów, ale także ich rodzin. Wyższe emerytury to nie tylko większe bezpieczeństwo finansowe, ale także możliwość wspierania bliskich, dbania o zdrowie i cieszenia się życiem na emeryturze.
że nasze materiały są dla Was ważne i pomocne. Szansa na lepsze jutro dla seniorów. Decyzja prezydenta Karola Nawrockiego o podpisaniu ustawy, która wchodzi w życie od 10 września 2025 roku, to jeden z najważniejszych momentów dla polskich seniorów w ostatnich latach. To szansa na sprawiedliwość, wyższe emerytury i lepsze życie dla tysięcy osób, które przez lata czuły się pominięte przez system. Dzięki tej reformie seniorzy zyskają nie tylko dodatkowe pieniądze, ale także poczucie, że ich głos został usłyszany, a ich potrzeby są traktowane poważnie. Nie przegapcie tej szansy, śledźcie nasz kanał, aby dowiedzieć się wszystkiego o nowych przepisach i ich wpływie na wasze życie. Obejrzyjcie materiał do końca, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie, aby być na bieżąco z każdą zmianą. Jeśli jesteście w grupie osób, które przeszły na emeryturę w czerwcu w latach 2009-2019, możecie spać spokojnie, ZUS wkrótce zajmie się przeliczeniem waszych emerytur, a wy zyskacie należne wam pieniądze. To moment, na który wielu z was czekało od lat, czas na sprawiedliwość i lepsze jutro. Co sądzicie o tej reformie? Czy macie nadzieję, że nowe przepisy przyniosą realną zmianę w waszym życiu? A może macie pytania lub wątpliwości dotyczące tej zmiany? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzu poniżej i dołączcie do naszej społeczności, klikając w przycisk subskrypcji.